Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Niedziela, godziny poranne, pozwoliłem sobie pochodzić boso troszkę po podwórku, po trawce. Zalecam oczywiście raz w tygodniu każdemu gdzieś po trawce pochodzić sobie boso, króciutko, chociaż pół minuty, minutę, niezależnie od tego, czy jest mróz, czy nie. Dla zdrowotności, jak mówi Pawlak, samych swoich, absolutnie wskazane. Do tego uziemiamy się, bo jakby nie patrzeć, jesteśmy tak otoczeni tymi różnymi urządzeniami elektrycznymi, magnetycznymi i tak dalej, że tego zbieramy od groma i chociaż w jakiś sposób trzeba to matce ziemi oddać. Jedną z takich metod właśnie jest kontakt stopami oczywiście z ziemią, pamiętając o tym, że w przyszłości, no co nas czeka, czekają nas kleszcze, czekają nas komary i parę innych dziwnych rzeczy, więc trzeba tu jakąś taką pewną dozę ostrożności. Nie zmienia to faktu, że absolutnie warto coś takiego czynić, aby złapać tę komunikację między umysłem a sercem, sercem a umysłem, a co ciekawe automatycznie i ten główny nasz mózg, te miejsce, w którym 80% komórek odpornościowych się znajduje, czyli rejon jelit, prawda, żołądka, jelit, te wszystkie elementy automatycznie zaczynają inaczej funkcjonować i wątróbka tutaj się nam troszkę polaryzuje wtedy odpowiednio, zatem jest to również świetna metoda, ale przy okazji chciałem przypomnieć o tym, żeby właśnie takie spacerki robić, wyjść sobie, zobaczyć, pojechać gdzieś do lasu samochodzikiem, jeśli nie masz takiej możliwości, bo mieszkasz w jakimś blokowisku, na chwileczkę tylko zdjąć te buty, oczywiście jakieś tam ciepłe skarpeteczki, ręczniczek, wyjść na chwileczkę, przejść się króciutko chociaż po tej glebie, potem wrócić, ubrać te skarpeteczki, wytrzeć w ręczniczek stopy, nie myć ich w tym czasie, <clears throat> tylko wytrzeć, a potem w domu sobie je nogi doprać włącznie ze skarpetkami. Proste, nieskomplikowane, fajne mechanizmy działają. Pokazałem przy okazji przed chwileczką polaryzację wątroby. Jest takie nagranie również na naszym YouTubie Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, więc warto tam znaleźć i zobaczyć troszkę o tej polaryzacji. Ona jest królem, a pamiętając o tym, że mamy wątroby bardzo zaświntuszone, mamy w ogóle generalnie zatoksycznione, zapasożytniczone organizmy, więc trzeba dać jakieś takie mechanizmy, które wesprą organizm nie tylko oczywiście ziołami, nie tylko naturą, typu konopie, borowiny, prawda, różnego typu zioła, świetne historie czy mieszanki ziół, czy ziemie okrzemkowe, prawda, boraksy i tak dalej, ale również my możemy sami własną energetyką siebie samego wesprzeć. Zatem życząc pięknego, cudownego dnia, pamiętaj, aby raz na jakiś czas przejść się po tej glebie, oddać Matce Ziemi to, co niekoniecznie nam jest dobre, a Matka Ziemia sobie spokojnie z tym poradzi. Nieraz zresztą radziła sobie z kiepskimi cywilizacjami, jak zapewne wiemy, jeśli troszkę się orientujesz w artefaktach, to nieraz jakby otrzepała się jak pies wychodzący z wody, kiedy w którymś momencie zbyt bardzo, zbyt mocno cywilizacje jej dokuczały. Życzę pięknego, cudownego dnia. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Wsparcie produktowe zdrowia, z tej medycyny zdrowia, to jest taoria.pl i oczywiście biogabinet.eu, abyś zobaczył, co my jako mistrzowie bioenergoterapii mamy Tobie do zaoferowania, jak możemy wesprzeć, pomóc, podpowiedzieć. Dobrego dnia, trzymaj się, baw się dobrze.